Czyżby mnie naszła ochota, żeby zagrać mecz?
Say what?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob, witam was w ten piękny, niedzielny dzień. Mam nadzieję, że dla was także piękny. Dzisiaj będzie się dużo piłkarsko działo, no. Kto nie będzie oglądał? Znaczy, mam nadzieję, że każdy z was będzie oglądał, jak Manchester United pokonuje Liverpool. Ale słuchajcie, dla was przygotowałem dzisiaj Pack and Play. Pack and Play samemu. No ale czemu mnie naszła taka myśl? Otóż, jak teraz zobaczycie na ekranie, zmierzam do SBC. Głównym prowodyrem dzisiejszego odcinka jest rozbudowa 86+, gdzie mamy szansę na naprawdę, znaczy na pewno mamy walkout tam, tak? Ale czy będzie jakiś dobry inny zawodnik? Zobaczymy. Oprócz tego oczywiście, żeby dopełnić jedenastkę 10 innymi zawodnikami, to zrobiłem, uwaga, 4 podwójne rozbudowy 81, 4 piłkarze 80+ do wyboru z player picków oraz 2 rozbudowy 82-88. W sumie 11 zawodników. Otworzymy paczki, wybierzemy zawodników, ustawimy cały zespół i zagramy mecz. Co wy na to? Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczce w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo no film ostatnio dość często się pojawiałem oczywiście. Bardzo mnie to cieszy, bo wam też to się, mam wrażenie, podoba. Tak czy inaczej, rzadki piłkarz 80 oczywiście nie pozwoli nam jeszcze otworzyć paczek, tylko musimy przejść pierwsze do player picków. Od tego sobie zaczniemy, tam na tamtych zawodników nie zwracamy uwagi i zobaczymy, co dzisiaj nam się uda trafić, jeżeli chodzi o oczywiście tutaj zawodników. 84, zaczynamy całkiem dobrze, jeżeli chodzi o ten player pick i no ostatnio dużo walkoutów. Czy będzie tutaj w tym odcinku chociaż, znaczy będzie jeden walkout, ale czy będzie więcej? Uuu. Panie kolego, 85 Sane jak najbardziej bierzemy. Co prawda, no mamy napastnika, mamy już skrzydłowego, tak się właśnie gra. Bramkarz jakiś dobry? Nie, ale Nainggolan 83 może być jak najbardziej zawodnik, którego wykorzystamy, jestem przekonany. Co prawda na razie każda inna liga, ale będzie dobrze. O, no i teraz właśnie siadło troszeczkę to. No to Mounta chyba zabierzemy sobie jako najbardziej łączonego jakoś tam, znaczy zawodnika, którego można połączyć. I to są nasze pierwsze tutaj player picki. Nie jest źle. A i właśnie sobie uświadomiłem jeszcze jedną rzecz, że my przecież tutaj mamy dwóch zawodników w jednej parce. No ale to nam da jakąś ławkę rezerwowych i ewentualne zmiany, prawda? Nic złego się tutaj nie dzieje. Dobra, to teraz może rzadki piłkarz 82-88. Zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Oczywiście, no są to takie paczki bardziej zapychacze, bym to nazwał, aczkolwiek no można w teorii trafić jakiegoś headlinera. To się jednak teraz nie dzieje, a naszą paczką teraz w tym momencie jest ekran. Nie jest źle. Bramkarz. No i mamy bramkarza, mamy trap. Mamy pułapkę. Człowiek pułapka trafia do naszego zespołu 83. Wysokie overale, cieszy mnie to. Znaczy może nie aż jakieś super wysokie, ale wystarczające. No dobrze, kolejny rzadki piłkarz 82-88. Zobaczmy w takim razie, co tutaj. Nie ma walkoutu. Okej, na spokojnie, na spokojnie, więc może nie będzie nawet ekranów. 82 zawodnik Waclik. Oj, Waclik ma szansę dostać się u mnie na bramkę, pomimo tego, że mamy trapa, bo pamiętam Waclika z naprawdę świetnych interwencji. No i teraz przechodzimy do tych najfajniejszych paczek. Oczywiście ostatnią zostawiamy sobie na sam koniec, rzadki piłkarz 86. Zakończymy to walkoutem. To mogę wam powiedzieć, tego jestem pewny, ale tutaj też walkout jest i proszę bardzo, headliner. Co tu się dzieje? Piękna sprawa, Brazylia, nie mam pojęcia, kto tam jest, środkowa obrona. <gasps> Diego Carlos!
Tak jest! Piękna sprawa, niech tylko jeszcze Sevilla wygra 4 mecze pod rząd i mamy to. 3 mecze, 4, chyba 4. Albo 3? Nie pamiętam. Tak czy inaczej, Diego Carlos to jest naprawdę genialne trafienie. Ile on jest warty? On będzie sporo warty. Jego, oczywiście, jego poprzednia wersja, którą grałem. Zobaczmy w takim razie, ile kosztuje. 300 tysięcy za Diego... I wystarczyłby ten traf, żeby poprzedni odcinek cały nam się zwrócił od razu. No ale tak to jest właśnie. I tak cieszę się, że tutaj nam zagramy sobie właśnie Diego Carlosem. Piękna sprawa. O to właśnie chodzi. No to ja już, słuchajcie, tak naprawdę moją taką najfajniejszą kartę trafiłem. To teraz ten 86+ to jest tylko dodatek. Co będzie, to będzie. No ale może jeszcze jakiś inny zawodnik nam się tutaj przyda. Waclik. Z Waclikiem idealnie się mi Diego Carlos gra przede wszystkim, nie? No dobra, tutaj Informik. Nie ma problemu. Hoffman. Okej. Hoffman i Odegaard oczywiście trafią do mojego zespołu, aczkolwiek są u mnie duplikatami, więc ajajaj, quick sell. Dobra, dwóch rzadkich piłkarzy 81+. Tutaj po raz kolejny potwierdza się, że te paczki są naprawdę dobre, te 81, podwójne 81+. Kto by się spodziewał? Dobra, będzie tutaj, ekraniki są, Belgia, środkowa obrona i Benfica, no czyli Vertonghen po raz też setny przez ostatni tydzień, którego trafiam. No ale do obrony czemu by nam się nie mógł przydać? Dobra, dwie paczki przed nami jeszcze, a potem układamy składzik i zagramy sobie. Ten Diego Carlos jestem mega ciekawy, naprawdę mega ciekawy tego, jak on gra. Tutaj walkoutu nie ma, czyli będą dwa walkouty w całym odcinku, to też nie jest źle. Bośnia i SPO. Czy to będzie? Okej, no czyli mamy Pjanicza, jestem nieprzyzwyczajony zupełnie do tej flagi i tego herbu, ale Pjanic 85 też bardzo fajnie, także bierzemy go sobie oczywiście do klubu. No dobra, moi drodzy, rzadki piłkarz 86, zobaczmy jaki... Jeżeli teraz by nam się Diego Carlos trafił, to by to było... Nie, no nie ma szans, nie ma takiej szansy, zobaczmy. No, na pewno nie ma karty specjalnej, kto to będzie? Anglia, lewe skrzydło, Raheem Sterling. Raheema Sterlinga w klubie mam, ale jest to karta 88 i teraz sobie nim zagramy oczywiście też. Bardzo dobre trafienie, bardzo dobre trafienie, nie ma co narzekać absolutnie, szczególnie, że no nic mnie nie kosztowało zrobienie tego SBC, bo wykorzystałem tylko zawodników, których już wcześniej miałem. Także zabieramy sobie Sterlinga teraz, chociaż wiecie co, tego squickselluję, a tego mojego sobie zostawię, bo on ma już statystyki, jest tam z oczywiście stylem gry, więc tego squickselluję, no niestety, w sumie właśnie usunąłem kartę 88, a się tak cieszyłem, że to no... Tak. Z drugiej strony może uda mi się go przywrócić jakoś, zobaczymy. Dobra, tych zawodników trafiliśmy, czas to poukładać. Okej, moi drodzy, tutaj największym problemem będzie ta lewa obrona, ale patrząc na to, jak inny skład, naprawdę nie wygląda to źle. Ja wiem, że trochę brakuje nam zgrania i tak dalej. Diego Carlos tutaj da radę w obronie, potem wiem, że Nainggolan oraz Pjanic poradzą sobie na tych defensywnych jakby rolach. No a w ataku będziemy mieli Sterlinga, Aspasa oraz oczywiście Sane, a na SPO będzie grał Mason Mount. Więc nie wygląda to źle. Przejdźmy sobie do Division Rivals, a zapomniałem dodać, że tam będę zmieniał formację na 4-2-3-1, bo taką jestem przyzwyczajony, żeby grać. Jestem obecnie w dywizji czwartej, więc nie powinno być aż tak źle. Zobaczmy. A to damy sobie jeszcze menadżera, tak żeby trochę podskoczyło to zgranie. No dobra, to jest mój przeciwnik, nie spodziewał się mojego składu. Mane, Pogba, Salah, Mbappe, no kto już w tych czasach nie ma Mbappe, nie? Ja. No ale mój Diego Carlos sobie da radę z nim, zobaczycie, zobaczycie. A tutaj Pavardzik sobie przyjmuje, podaje do Sterlinga na chillku. Zaraz to ogarniemy tutaj. Pyk, Pjanic do Sterlinga, już lecimy tutaj z kontrą. Bardzo ładnie. On myśli, że ja dośrodkuję. On myśli, że ja nie przełożę. Przełożę, oczywiście, że przełożę. Sterling nadal przy piłce. Sterling, proszę, bo... A, prawie. No ale moja piłka. No, teraz możemy mieć delikatny problem, bo Salah biegnie i uderzenie oczywiście będzie i Waclik broni. Tego byłem pewny. Nie mamy tej lewej strony, no i... Waclik, ale to było, no za dużą dziurę zostawiłeś przy tym krótkim słupku. No i Kylian Mbappe, jak zawsze. Ajajajajaj. Pięknie, Igo Aspas. Podanie do Sterlinga, Sterling. Sterling! I mamy 1-1, ja tu nie oddam tego, nie oddam tego. Krótki słupek jest bardzo skuteczny i tak też go postanowiłem wykorzystać. Tak jest, Diego Carlos, widzicie jaka dobra interwencja teraz? Patrzcie się, już lecimy na gościa. Gościu już nie wie, co się będzie działo. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I do Sane, tak jest. I dośrodkowanie, tak jest. Do Sterlinga na głowę, o to chodziło, dokładnie o to chodziło, w 100%. Oj, teraz Diego Carlos, przejąłem kontrolę nad nim, byłem przekonany, że przejmie tę piłkę, a jakoś poleciała obok niego i on nie zareagował. No cóż, kiedy trzeba te bloki i korzystanie z sztucznej inteligencji twoich obrońców, to nie działa oczywiście. Wow! Okej. To było chyba dość przypadkowe zagranie. Plus jedna minuta doliczona, oczywiście już jest plus 3. No i przeciwnik trafia Klostermanem z woleja. Zdarza się, 56 strzałów, no to jest coś, co może się zdarzyć. No tak czy inaczej, no gdyby nie ta ostatnia bramka teraz, to byłoby lepiej, a tak, no to zmienia się troszeczkę pogląd mój na drugą połowę, bo muszę atakować, a to nie jest takie proste mimo wszystko. Wiecie co, mała zmiana, damy sobie, wiem, że to będzie dziwne trochę, ale Sterlinga i Sane na środek, bo te skrzydła moim zdaniem aż tak nie funkcjonują dobrze, jak oni mogą grać na środku. No nie wiem, czy to ma sens jakiś, no ale mam nadzieję, że coś lepiej wyjdzie, okej? Pavard, ładnie, rozegrane, Pavard, podanie do Sane, Sane do Sterlinga to... Klosterman, ty jak ty to... No nie, no nie, no Klosterman to jest OP za bardzo zawodnik. Sterling.
Sane, uderzenie i jest brameczka, 3-2, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze trochę. No ale żeby Paul Pogba... No nie, no tutaj, gdybym miał Klostermana, to Pogba by nie przeszedł tam. No ale mam Vertonghena. I przeszedł. Uh-oh. Okej. Mane i Diego Carlos. Diego Carlos. Mane zwolni teraz. No i... Serio po raz... Sterling. Sterling! 5-3. No, ładna bramka. Szkoda z tego. Szkoda, że raczej niewiele nam to chociaż 10 minut to jest tutaj do zrobienia. Okej, Mount. Co prawda nie tak to chciałem zrobić, ale możemy iść. O nie, spaliłem. Chociaż czekajcie, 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 bo to przeszło przez nogi. Komputer nie uzna tego za spalonego i to jest bramka na 5-4. <laughs> Troszeczkę wykorzystaliśmy, no nie wiem, czy to byłby normalnie spalony, bo przeszło przez nogi po prostu i dotarło do Sterlinga, który był na spalonym, ale no na razie to, że chyba byłby to spalony, no ale nie, czekajcie, dobra, walczymy dalej. Oj, czekajcie, jeszcze to przejmiemy. Sane, nie mamy już siły w ogóle, ale co z tego, damy radę. Sane. Sterling, Sterling, biegnij! Nie, nie przeskakuj! O, <laughs> chciałem, no było dobrze, było dobrze. Dobra, co możemy tu jeszcze zrobić? Dobra, szybko. No ale to dośrodkowanie Pjanicza to jeju! Nie no. Wygrywa przeciwnik 5-4, ale słuchajcie, patrząc na to, jaki miałem zespół, nie jest chyba źle. Nie jest chyba źle. Bramek ma więcej, statystyki lepsze, ale ja naprawdę dobrze się bawiłem i to jest dla mnie najważniejsze w tym odcinku. Oj, ten Diego Carlos wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Jak tylko informa jakiegoś dostanie, to już w ogóle poszybuje do góry. A tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapeczka w górę, przypominam, subskrybujcie kanał i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, na razie.